Dzisiaj jest trzeciego lipca. Jestem w salonie Rider motocyklowym i właśnie będę odbywał zaraz jazdę testową nowym Suzuki V-Strom D L tysiąc. Faktycznie nówka. Zobaczymy, jak to chodzi. Jestem bardzo ciekaw, zwłaszcza żeby to ten sprzęt porównać do Afryki Twin, bo to są podobne w zasadzie motocykle. Tak wygląda nowy Suzuki V-Strom wersja X T. Bardzo ładnie wykonany, jak widać. Chociaż ci, co mają wersję dwa tysiące szesnaście i niższą, pewnie stwierdzą, że mało jest zmian. Tutaj charakterystyczną rzeczą jest ten duży tłumik spędzający normę Euro cztery. Ogólnie wygląd bardzo fajny. Nawet ładnie wygląda w tym żółtym malowaniu według mnie. Tu mamy automatyczny system odpalania przez dotknięcie jednym przyciskiem. O, i już pali. Ładnie. Oczywiście, tak jak w starym modelu, jest tu sporo ustawień kontroli trakcji. Tu widać wyświetlacz bardzo ładny zresztą, z analogowym obrotomierzem, czytelny. A tu mamy elementy sterowania. Tu mamy do zmiany świateł i w ten sposób drogowe mijania, kliknięcie, kierunkowskazy oczywiście tradycyjnie, klakson. I tu mamy do obsługi systemu kontroli trakcji. Wtedy się wyświetla tutaj takie, taka ramka i możemy sobie ustawić albo stopień drugi, pierwszy, albo całkowicie wyłączyć. Tu oczywiście mamy wszelkie inne ustawienia, czyli spalanie, dystans, dystans całkowity i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest temperatura silnika, jest temperatura zewnętrzna. Bardzo ładnie to wszystko działa i fajnie brzmi nawet ten silnik.
Tu mamy już światło z tyłu LEDowe, jak widać. Tak samo światło stopu, bardzo ładnie ta lampa wygląda, dobrze ją widać, także w słoneczny dzień. Ogólnie motocykl bardzo przyjemny, powiem tak, że bardzo fajny motocykl. Nie chcę się tu rozwodzić na temat parametrów technicznych tego motocykla, bo słuchajcie, to wszystko można znaleźć w internetach. Dla mnie tu najważniejsza była sprawa yy, takiego pierwszego wrażenia, jak się ten motocykl sprawuje, zwłaszcza w porównaniu z Afriką Twin, bo tutaj nie ukrywam, że te dwa motocykle by mnie interesowały w przyszłości. Jadę się jeszcze przejechać nowym D L M tysiąc. Zobaczymy, jak chodzi maszyna. Chwilę pojeździłem po mieście, pojadę na jakąś trasę, może pozamiejską, o ile mnie nie przytrzymają korki. Wybrałem się dzisiaj na testy V-Stromem, jak widzicie. Jestem tutaj za Krakowem, niedaleko miejscowość Więcławice, troszeczkę dalej za Więcławicami, tutaj takie fajne dróżki do jazdy. No i sobie tu pięknie jeżdżę sprzętem. No i powiem tak, pierwsze wrażenia, naprawdę motocykl jest genialny. Tam chwilę w mieście jechałem, musiałem się przyzwyczaić, w tej chwili się już przyzwyczaiłem do sprzętu, także bardzo poręczny motocykl. Pozycja za kierownicą bardzo wygodna. Pełna stopa na siedzeniu, czyli tak jakby wydaje mi się, że nawet niżej siedzę jak w moim sześćset pięćdziesiątce mojej. I powiem tak, genialne hamulce. O ile zachwalałem hamulce w Hondzie, to tu nie wiem, czy nie są lepsze.
Ogólnie hamulce są po prostu rewelacja, brzytwa. Dotykam tylko klamki i motocykl po prostu staje dęba. Tu mamy klamki oczywiście super, bo mamy z regulacją. Tu widać, mamy możliwość regulować tutaj ustawienie tej klamki. O, widać, widać. Tak samo, również tak samo ze sprzęgłem, także kapitalnie można sobie ustawić pod siebie e, tutaj sterowanie tego motocykla. Kolejną zaletą w tym motocyklu jest lampa. No cóż, niby świeci tylko jedna, jeżeli chodzi o światła mijania, ale za to światła drogowe świecą nam razem z mijania. I to nam daje dużo lepsze doświetlenie w nocy, jak e, na przykład w D L sześćset pięćdziesiąt w tych egzemplarzach e, sprzed dwa tysiące siedemnastego roku, czyli tym, co ja jeżdżę. Bo tam jak mamy światła mijania bardzo dobre, ale za to jak włączymy światła drogowe, to mamy trochę taką ciemną plamę przed motocyklem i nie za bardzo jest to dobrze doświetlone. Tu jak widać lampa L E D, L E D. Kierunkowskazy bardzo ładne w białych kloszach, także nie ma co tutaj naprawdę się przyczepić. Nawet ten komin wielki wydaje się w tym motocyklu dosyć estetyczny. Nie wygląda jakoś nadmiernie wielki. No tu mamy, widzicie, orurowanie, też zamontowane osłonę silnika już standardowo. I no i tu mamy coś, co, czego nie ma w motocyklach sześćset pięćdziesiąt i w zasadzie nie wiem dlaczego. Ten błotnik jest tutaj dużo fajniej, że jest niższy. Być może, że sześćset pięćdziesiąt są jakoby bardziej dedykowane pod teren, nie wiem. Natomiast na pewno ten błotnik niższy troszkę bardziej nas chroni przed jakimś błotem, deszczem i jest to fajne rozwiązanie tutaj w tym motocyklu. Naprawdę mi się podoba. Oczywiście zawieszenie mamy dużo bardziej nowoczesne, upside down, pełna regulacja z przód, tył. Także no jednak motocykl faktycznie klasy o niebo lepszej klasy i niebo lepszy od sześćset pięćdziesiąt i to oczywiście także pewnie tej nowej, bo tam w zasadzie dużo zmian nie ma poza elektroniką, no i tam troszkę modyfikacji silnika, ale w każdym razie no D L tysiąc no jest to naprawdę motocykl, który pięknie, pięknie idzie, pięknie jeździ. Pora jechać, wracam do Ridera. Jeszcze się przejadę jakieś pewnie trzydzieści kilometrów. No i cóż, motocykl się okazał bardzo fajny. Pierwszy raz jeździłem nim i wrażenia jak najbardziej pozytywne.